Hej, w poprzednim odcinku zrobiliśmy już taki praktycznie gotowy model naszego budynku. Teraz należałoby dodać do niego odrobinę małych detali, a na sam koniec, czyli pewnie w kolejnym odcinku, zrobimy e, trawę oraz jeszcze w osobnym drzewa, ponieważ uznałem, że lepiej będzie ludziom znaleźć te filmy jako osobne. I jeszcze znajdziecie nagranie, w którym będziemy e, robili materiały, chociaż już nawet dzisiaj obiecuję, że jeden zrobimy. Zacznijmy od razu. Tutaj chciałbym, żebyśmy skupili się na tej największej powierzchni, jaką mamy, największym wnętrzu, czyli tym górnym piętrze. Coś się musi przecież znajdować za tą szybą, nie możemy tego tak pustego zostawić. Więc ukryjmy sobie tę szybę. Przypominam, że mamy szyby w osobnej kolekcji tu po prawej, więc wystarczy kliknąć oczko. I pomyślmy, najbardziej widzimy przecież tą ścianę, więc moglibyśmy dodać tam po prostu jakąś lampę. No to <laughs> zróbmy niesamowicie skomplikowaną lampę, czyli cylinder. I przenieśmy go trochę wyżej, przeskalujmy. Ja cały czas patrzę na prawy viewport, mimo że operuję tym po lewej, bo tak mi wygodniej, ale patrzę, gdzie to się będzie znajdowało w moim kadrze i przyznam wam, że nie patrzę w ogóle na to, czy to jest realistyczna wysokość, jak to się ma do człowieczka. Zresztą moglibyśmy z blockoutu nawet jakiegoś przynieść, to by się przydało. Więc ja kliknę sobie Shift T i, i przeniosę, ale to nie znaczy, że będę się opierał cały czas na nim. Ja bym po prostu <laughs> chciał mniej więcej wiedzieć, gdzie to będzie, bo może nie powinno być na wysokości jego kolan, albo chciałbym wiedzieć, żeby to było tak nad głową typowego człowieka. Ok, jeszcze przypomnę sobie, gdzie dokładnie jest nasza szyba. W tym celu się w ogóle przeniosę do widoku z góry, czyli pod numpadem dla mnie to jest siódemka i wireframe kliknę, a po to, że nie chciałbym, żeby moja e, szyba po prostu wchodziła w tę lampę, ale widzę, że to ładnie się odcina, więc e, mogę już wrócić do e, zabawy z tą lampką. To będzie taka prosta lampa, będzie pozbawiona góry, będzie pozbawiona dołu i będzie wpuszczona trochę w ścianę. I gotowe, tak naprawdę mamy już naszą lampę. Chciałbym, żeby była gładka, więc klikam Object, Smooth i jest gładka. Dobra, to teraz jeszcze musimy ją powielić ileś tam razy. Do tego się akurat przyda modyfikator Array.
Tylko musimy mu zmienić kierunek na przeciwny i jeszcze troszkę dodać odległości. I możemy sobie już takich lamp zrobić tyle, ile chcemy. Zauważ, że teraz w kadrze widzimy ich pięć. Ale dobrze, żebyś był odrobinę czujny, bo jeśli będziesz chciał wykorzystać je do oświetlenia swojej sceny, to dobrze czasami, żeby było ich troszkę więcej, bo one w końcu rzucają światła, e, tworzą refleksy. Niekoniecznie jest to teraz ważne, tak tylko e, przypominam Ci o takich rzeczach. Dobra, nie będzie tego tyle i pojawia się pewien problem. Nie da się ustawić lamp, to znaczy właściwych świateł w Blenderze przy użyciu modyfikatora Array. Można sobie napisać skrypt, można by tym jakoś zarządzać, ale ja to zrobię ręcznie i żebym ich nie pogubił, to właśnie przyda mi się nowa kolekcja. Nazwiemy lampki piętro. Od razu tam wciśniemy ten cylinder i skoro ten cylinder jest w jakimś miejscu, to ja kliknę e, spację i wyszukam sobie cursor to selected. Dzięki temu, jak kliknę Shift A i dodam jakąś lampę, na przykład point, to ona się od razu pojawi tu, gdzie powinna. Możemy nawet kliknąć kontrol B, zaznaczyć ten obszar i teraz podejrzeć w zakładce Rendered, jak to wygląda. Ok, ja osobiście bym troszkę tę e, lampę przesunął, dlatego że ona jest na krawędzi tej ściany i Blender może nie wiedzieć, czy ona jest w tej ścianie, czy trochę za. Ja bym też, bo widzisz, ona oświetla już tak z zewnątrz nam te ścianki. Ja bym zmniejszył wielkość e, tej lampy. Ok. I to już mnie całkiem zadowala. Dobra. I to jest ten jeden wyjątek, gdzie chciałbym faktycznie teraz zrobić e, materiał, a nie w kolejnym odcinku. Przejdźmy więc do zakładki Shading. Ale znowu klikniemy Render. Nie będziemy korzystali z tego LookDeva. Ja bym chciał, żeby ta moja lampa była faktycznie podświetlona, a nie tylko e, to, co jest wokół niej. Więc dodam sobie materiał i nazwę go po prostu lampa.
Tu mi się tak domyślnie tworzy ten Principled B S D F, ale ja chciałbym skorzystać z materiału Translucency. To jest coś w stylu takiej lekkiej przezroczystości, przez którą się rozchodzi światło, jednak jest to bardziej równomierne niż Subsurface Scattering. Ja wiem, że to brzmi naukowo, więc może po prostu dodajmy taki materiał. Translucent P S D F i łączymy go z Surface. I niech będzie żółtawy. I przyznam wam, że kiedy robiłem prototyp tego, e, nagrania, to zrobiłem całkiem spory materiał, bo uznałem, że ten żółty taki tak mi nie do końca pasuje, że, e, chciałbym, żeby on, e, był ciemniejszy na tych krawędziach i zacząłem straszliwie kombinować, a finalnie zrobiłem materiał, z którego byłem zadowolony i się okazało, że wiele się nie różni od jednego głupiego małego kawałka, który stworzyłem na początku. A ja po prostu zmiksowałem ten materiał z diffusem. Bardzo podobnym kolorem. Moglibyście skopiować ten kolor, który tu jest. Użyłem mix shadera i proporcji dobranej tak wedle uznania. U mnie to tam bodajże zero przecinek siedem było, jeśli dobrze pamiętam, bo e, sprawdziłem sobie wcześniej po prostu. Mi takie coś odpowiada. Można by kombinować dalej, ale <laughs> pamiętajcie, że to jest tak mały wycinek w naszym kadrze, że nikt nie będzie się do niego przybliżał e, przesadnie. I teraz kliknę kontrol alt P, żeby usunąć to, to zaznaczenie, to obramowanie. No dobra, to zaznaczmy sobie e, nasze światełko. Dobrze byłoby ustawić jego parametry już kiedy będziemy gotowi e, z oświetleniem naszej sceny, ale ja zaryzykuję, że chciałbym, żeby było odrobinę żółtawe i resztę zostawię jak jest. A ryzykujemy dlatego, że powielimy to światło teraz wiele razy i niestety musielibyśmy pewnie każdego z osobna ustawienia zmienić. Tak, dobrze widzicie. Ustawię je sobie zupełnie na oko, korzystając z tych strzałek. Nie potrzebujemy tu precyzji, jak już <laughs> mówiłem w pierwszym i w drugim nagraniu. Robimy coś, co ma być szybkie, ładnie wyglądać, ale nie będziemy się nad tym przesadnie rozwodzić. Zobaczmy, jak wygląda. Super. Ja sobie teraz zapiszę tę scenę, zanim Blender mi skraszuje. I miałem na liście zapisane, żebyśmy stworzyli jeszcze te poprzeczki, ale one już są gotowe, więc przechodzę do mojego drugiego punktu listy.
Czyli e, zrobienie stolika. Tu by się przydał jeszcze jakiś element, taki ludzki powiedzmy. Przesunę sobie kamerę o tak z góry, żeby widzieć, co się dzieje. I a niech już ten pivot, ten, ten kursor będzie w tym miejscu. Przesuniemy to sobie. Dodam po prostu cube'a. Dobra. Jest to umiejscowione całkiem w porządku i go sobie przeskalujemy. Tutaj go <laughs> przystawię do tego człowieczka, bo chciałbym taką mm, sensowną szerokość mieć. Taką, jaką mógłby mieć w sumie stół. To będzie wąski stół, ale taki, przy którym jednak da się zjeść. No i nie powinien być taki gruby, więc go przeskaluję. S, Z i jedziemy, jedziemy. Wydaje mi się, że tyle wystarczy, może jeszcze odrobinę. Kojarzycie może meble e, takie mm, nowoczesne, eleganckie? One mają dosyć proste kształty, więc wystarczy, że zrobimy prosty, odrobinę schodzący w dół stół. I żeby nie modelować z dwóch stron, to dodamy sobie modyfikator mirror. O, wybraliśmy prawidłową oś, czyli oś Y. To wcale nie tak, że za pierwszym razem mnie ten X zmylił, że nic się nie dzieje. I musimy jeszcze clipping włączyć, żeby nam się to ładnie chciało scalić zaraz. Dobra. Zaznaczę sobie o tę ścianę. Szerzę to trochę i ekstruduję. Przypominam E na klawiaturze oraz obracam, czyli przypominam R. Tylko jeszcze oś musimy wybrać. U mnie to jest oś X. Zmienię sobie teraz orientację strzałek na normal i będę w ten sposób wysuwał. Ok, jak już jesteśmy tutaj, to chciałbym, tak, tak, tak na tych krawędziach, to chciałbym, żeby ten stół się zwęził. Więc przeskalujemy to w jednej osi i jeszcze raz. Naprawdę strasznie banalny design. Chyba dla nikogo nie był wyzwaniem. Jeszcze niech to będzie odrobinę cieńsze. To nawet nie jest zbyt, zbyt ładnie teraz skorygowane przeze mnie, ale co tam. Ok. Możemy dodać sobie modyfikator Subdivision Surface.
I oczywiście przyda nam się utwardzić te zewnętrzne krawędzie, bo by to strasznie wyglądało. Już wygląda strasznie. To ja sobie je pozaznaczam z Shiftem i Altem. N klikam, aby otworzyć to menu z prawej i szukam Mean Crease w tej górnej zakładce. Tu chyba item piszę. No i zwiększam to na maksa. Jeszcze tylko tu. To nam nie zaznaczyło. No i oczywiście z drugiej strony. Ok, teraz można ten sub, Subdivision Surface jeszcze podciągnąć nieco. Ale moglibyśmy w ogóle dodać smoothing. O, powinniśmy go dodać pewnie mm, z Weighted Normals. Ach, no tak, zapomniałem włączyć autosmootha i zgłupiałem. Wiecie, teraz miałem dużą przerwę od Blendera, ale ten jeden przycisk załatwia całą sprawę. Cóż, jakby nie było, ostatnio te tutoriale nagrywam w bardzo dużych przerwach. Pewnie tego tak nie zauważycie, <laughs> jak ta seria z wizualizacją powstaje, dlatego że e, zwykle ostatnio zakrywam ten pasek na dole. A przepraszam, nawet nie mam na nim godziny pokazanej na tym komputerze. Teraz jak widać, staram się, żeby ten stolik był widoczny w kadrze z prawej. Mhm, ta wysokość staje się w porządku. I jeszcze dodamy mu nóżki. No to cursor to selected i Shift A, dodamy sobie cylinder. Cylinder ma być bardzo cienki, ale jednocześnie długi. No to skalujemy. On przyda się, żeby był trochę dłuższy niż trzeba, bo będziemy go zaraz e, przekręcać. Ale to już zrobimy w Edit Mode. W Edit Mode go przeniesiemy, dlatego że mm, zobacz, jak ja to zrobiłem w Edit Mode, to jego pivot, punkt orientacyjny został tu, gdzie był wcześniej. Więc jeśli teraz dodam modyfikator Mirror, wybiorę odpowiednią oś, to to samo zobaczę z drugiej strony i będę musiał to robić mniej razy.
Ok. I jeszcze sobie go trochę e, przeskaluję w dół. Teraz już go, e, już tę nóżkę rozciągnę, korzystając z, z gizma do przesuwania, ale orientacji też normal. Topijemy to w podłogę, ona jest gruba, to nikt nic nie zauważy, prawda? Przesuniemy tak na boki, na skraj, zduplikujemy i zrobimy drugą nogę. One chyba powinny być nieco bliżej siebie. Żeby zaznaczyć cały taki jeden model, całą taką nóżkę, korzystam z przycisku L na klawiaturze. To przypominam, bo już z tego korzystaliśmy wcześniej. Dobra. To coś w sumie możemy też dać do jednej kolekcji, <laughs> a zresztą stworzyło nam się w tej od lampek. Stwórzmy nową. New. Będzie stolik. I przeniesiemy to. Dobra, porządek musi być. Zrobiliśmy małe sprzątanie z tymi kolekcjami. I na naszej liście do zrobienia w tym tutorialu został jeszcze basen, a raczej woda w basenie, co będzie banalnie proste i równie prosta kostka brukowa. Zatem umieśćmy sobie nasz kursor w punkcie zero zero. Jest na to skrót klawiszowy, chyba Shift C, o, dobrze pamiętam. Tylko że on resetuje też troszkę pozycję kamery. No i dodajmy plane'a. Kamera z góry się przyda. To, co teraz <laughs> robimy, naprawdę nie będzie wielką magią. Zrobimy najprostszy możliwy kształt, który odda powierzchnię tej kostki. Sobie postawię cięcia przy pomocy kontrol R przy krawędziach, gdzie weszlibyśmy na basen albo na budynek, a to dlatego, że w basenie mamy zagłębienie i byśmy widzieli w środku kostkę brukową. Tak wyekstruduję teraz.
Zobacz. Tego tu już nie będzie widać w kadrze. To nie ma co lecieć dalej. Tutaj z kolei zostawiam taką przerwę, bo tutaj możemy zrobić trawę. Kto by nie chciał mieć przecież ogrodu ładnego. Tutaj wyciągniemy i idę trochę dalej. No zobacz. Tu widzimy, że zakręcamy za budynek. Więc fajnie byłoby, jak już tak wysunęliśmy tę kostkę, to pociągnąć ją tam dalej. I może wzdłuż basenu, bo mi się wydaje, że jak ktoś ma taki basen i ogradza go kostką, to nie robi trawy bezpośrednio przy nim, tylko jakoś go tak troszkę oddziela. To gotowe. Jak przejdziemy tu na górze do zakładki U V Editing, to widzimy, że zrobiła nam się taka <laughs> brzydka siatka. Więc zaznaczam klawiszem A wszystko. Jak kliknę kontrol U, przepraszam, samo U, Unwrap, to mi się automatycznie zrobi bardzo prosta siatka, ale ona w tym przypadku się nadaje. Dobra, wychodzę z tego Edit Mode'a i, i chyba was okłamałem na początku na ten temat, że zrobimy jeden materiał. Zrobimy dwa, bo e, mam akurat teksturę pod ręką z darmowego źródła. Znajdziecie to źródło e, w opisie filmu, żebyście nie musieli szukać. I przejdziemy do zakładki Shading. Tutaj już możemy korzystać z Material Preview. Jeśli ktoś jest skonfundowany, ja przypominam, to menu wyboru podglądu mamy pod klawiszem Z na klawiaturze. I korzystamy z tego dosyć często w moich nagraniach, więc czasem mogę się zapominać, żeby wspomnieć. Ok, robimy nowy materiał, nazywamy go bruk, żeby nie zapomnieć. I zobaczcie, tutaj domyślnie w lewym górnym, górnym rogu mamy nawigator. Nawigator, w którym możemy sobie przeglądać foldery. Ja już mam e, wklepaną ścieżkę, e, ponawigowałem sobie i znajdują się tam te pobrane przeze mnie tekstury. To jedno. Druga rzecz, że korzystam z Node Wranglera. Nie zauważycie dużo tego, ale jednak jeśli chcecie móc kliknąć kontrol T, tak jak ja, i żeby wam się pojawiły nody dotyczące tekstur, to musicie włączyć tę wtyczkę. Ona przychodzi razem z Blenderem. Więc klikamy w preferencje i tu już wystarczy, że wyszukamy Wrangler i sobie go włączymy, klikając o na ten checkbox. Jak to już jest gotowe, to możemy pracować.
Nie będziemy tym razem usuwali Principled B S D F, ponieważ jest to taki materiał do wszystkiego. Niekoniecznie najlepszy do jakichś mm, specyficznych zastosowań, gdzie chcecie poczarować, ale świetny, kiedy chcecie e, zrobić prosty materiał P B R, taki w miarę realistyczny, jakąś kostkę brukową, czy coś w tym stylu, a niekoniecznie bawić się w jakieś efekty specjalne. Więc przesuniemy sobie jedną z tych e, tekstur. A, od razu przypominam, tu macie możliwość wyboru e, widoku, jaki będziecie mieli. A to się przydaje, ponieważ w tych teksturach e, interesuje nas nazwa. Tutaj mamy nazwę kolor i to będzie nasza tekstura koloru. Aha, nie mogę przeciągnąć. No dobra, zrobimy to w ten sposób. I przeciągamy ją do shader editora. Kliknę teraz kontrol T, żeby mi się dodał e, Texture Coordinate Node oraz Mapping. Ten kolor, który tu idzie, przeciągam do Base Color i już widzę, że mamy naszą kostkę brukową. Skalą zajmiemy się później. Teraz chcemy dodać normal. Też podpinamy wektor tu, tak jak zrobił to za nas plugin. I co ważne, kiedy pracujemy z normal mapami, działamy na non-color data, więc zmieniamy tę przestrzeń kolorów oraz dodamy sobie spod Shift A e, coś, co nazywa się normal, normal map dokładniej. Podpinamy kolor do koloru i normal do normala w shaderze. To nam doda trochę wypukłości. Tę wypukłość możemy, tę wypukłość nie, niekoniecznie taką siatki, ale e, braną pod uwagę przy oświetlaniu materiału, możemy sobie dostosować tym suwakiem strength. Ja bym z nim nie przesadzał. Zostawię sobie defaultowe jeden, a jeśli chcecie, możecie sobie później to poprawić sami, chociaż nie radzę przesadzać. Jak klikam H na tym nodzie, to mogę go e, ukryć. Dobra, bierzemy kolejną teksturę. Już tutaj mi się nazwa podświetla, że to jest displacement, także to również się przyda. Przeciągnę tutaj do góry, ponieważ displacement wpinamy tu w ostatni material output. Displacement też obsługujemy jako non-color data i możemy nawet znaleźć node'a o tej samej nazwie. On działa podobnie do normal, z tym, że robi już faktyczne zniekształcenie geometrii. Gotowe.
Też sobie schowam w taki sposób. H na klawiaturze. I dodamy kolejną teksturę. Kolor już mamy, displacement mamy, ale nie mamy roughnessa, czyli szorstkości. Szorstkość, ups, również wpinamy jako wektor i podpinamy do tak samo nazwanej, e, nazwanego wejścia e, w tym shaderze, czyli roughness. Ok. Zostaje nam jeszcze node o nazwie Ambient Occlusion. To jest taka mapa, która udaje cienie. Często się ją odrzuca w przypadku renderingu P B R, czyli tego naśladującego rzeczywiste zachowanie się materiałów na świecie, ale można go zmiksować przy pomocy nodów z kolorem i już tam używać. Jednak my już mamy gotowy nasz materiał, tylko chcemy, żeby ta kostka się przeskalowała. Więc wchodzimy do tego noda mapping i mamy tu trzy, choć dla nas będą dostępne dwie, bo mamy płaski model, osie, w których możemy skalować materiał. Tylko ja bym chciał, żebyśmy skalowali je jednocześnie, bo to jest kwadratowa tekstura, która według mnie powinna być w, w obu osiach tak samo skalowana, więc dodam kolejny node value i go tutaj podepnę. Zauważ, im wartość jest mniejsza, tym tekstura jest większa, im wartość jest większa, tym tekstura jest mniejsza. Wartości ujemne nie dadzą ci według mnie nic, więc ja sobie nastawię dziesiątkę, żeby dużo przeskalować to w dół, bo teraz to może wygląda źle, ale zobacz, jak przybliżymy się tutaj, to już zaczyna robić sens, ponieważ tu jest szerokość człowieka i ta kostka musi być przecież mm, proporcjonalna. Moglibyśmy dodać jakieś, powiedzmy, mm, dodać trochę zamieszania, jaki, jakiś szum, który by zmienił e, jasność różnych partii tego materiału, ponieważ on widać, że jest powtarzalny, ale ja wam przypominam, że z tego punktu widzenia kamery dla nas nie zrobi dużej różnicy. Zwłaszcza, że tu jeszcze będzie jakaś trawa, która zakłóci e, odbiór, zakłóci to, co widzimy, więc będzie dobrze. Zapisuję scenę i została nam na dzisiaj trzecia rzecz, czyli woda w basenie.
Wodę można zrobić zwykłym plane'em i wystarczyłoby dodać e, jakąś teksturę na to. Albo dodać na przykład modyfikator e, displacement i tam dać taką teksturę. Możecie ją nawet zrobić e, na nodach, pewnie korzystając z tekstury waves i jakiejś innej. Ale jest jeszcze jeden sposób, <laughs> który jest całkiem prosty. Klikam Shift A, dodaję plane'a i od razu dodam mu modyfikator Ocean. Tak, jest tutaj modyfikator do robienia oceanów. Kliknę siódemkę, żeby widzieć z góry, co się dzieje i może was podkusić, żeby skorzystać z S na klawiaturze i zeskalować sobie to w dół. Ale nie ma potrzeby, bo ten modyfikator sam ma e, możliwość skalowania e, tego oceanu i <laughs> przypominam wam, żeby czytać, co tutaj się znajduje. Bo tu macie różne kategorie, jak zobaczycie scale, to zaczniecie tym zmieniać coś, a scale dotyczy tego waves, które jest tu napisane. I to jest skala fal. Więc my chcemy zmienić size w zakładce Geometry. Damy na przykład na dziesięć procent i przeniesiemy sobie to nad, nad basen. Tutaj już widzę, że <laughs> strasznie mamy przesadzone te fale. Trzeba by je troszkę okiełznać. Zobacz, tu jest głębokość ustawiona na dwieście metrów. Ja bym powiedział, że nasz basen nigdy nie będzie miał takiej głębokości, więc ustawmy tutaj zero przecinek zero jeden metra, czyli dziesięć centymetrów. Albo nawet mniej. Ja mam z takich już sprawdzonych liczb zero przecinek zero zero siedemdziesiąt jeden, ale to nie jest ostateczna zmiana, bo teraz jeszcze skalę tych fal zmienię, tak żeby się trochę wygładziły. Chciałbym do tego, żeby to pokryło obie części mojego basenu, więc mogę skorzystać z repeat, ale nie repeat X. O, przepraszam, chciałem powiedzieć, że nie repeat X, tylko Y. Ale już trafiliśmy dobrą oś. Widzicie, trzeba patrzeć na to, co jest w tym gizmie, żeby wiedzieć, która oś to która, a nie robić na czuja, tak jak zawsze to robię. I e, moglibyśmy się jeszcze e, pobawić resolution. Resolution zagęści nam siatkę tego modelu, ale doda e, trochę szczegółowości. Możemy to jeszcze troszkę obniżyć. I wydaje mi się, że to basen w bardzo wieczny dzień. Że normalnie to tafla wody byłaby bardziej płaska, albo nawet, e, nawet gładka, ale to, to nasz mały fantazyjny render, niech będzie jak jest. To tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.